Witamy serdecznie, kochani. Oliwia przeszczęśliwa, że kolejny raz z kamerą i z obiektywem. E, misja numer jeden dzisiaj. Poszukujemy kawy. Poszukujemy kawy, bo jest niedziela i dużo rzeczy się otwiera o dziesiątej. A misja numer dwa to bieg, marszobieg, zależy kto, ewentualnie marsz pod Teide na kraterze, także wbijamy się na dwa tysiące z plusem autkiem i później truchtamy. See you. Pierwszy sukces. Fancy. Witajcie kochani. Melduję się z Marsa. To szybka teleportacja. Krajobraz naprawdę kosmiczny pod każdym względem. A jak wygląda sytuacja? Wjechaliśmy samochodem z Puerto de la Cruz do Parku Narodowego El Teide. Prosto w ten krater. Jesteśmy na dwa dwieście, dwa trzysta. Oliwia ruszyła sobie na swój trening biegowy. Gdzieś tam, tam myślę, że gdzieś teraz sobie leci pod tą wielką ścianą. Ja zostałem zredukowany dzisiaj do marszu. Marszu biegu w najlepszym wypadku. Odezwała się jakaś stara kontuzja kolana. Nie chcę tego ryzykować w drugi dzień tak naprawdę, bo przed nami jeszcze sporo aktywności. Między innymi, jakby wszystko się dobrze poukładało, chcemy wejść gdzieś tam, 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 tam wysoko na szczyt. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. W związku z tym e, dzisiaj po południu na pewno przejadę się na basen, żeby jakoś treningowo ten dzień uratować. Sama trasa z Puerto do tego parkingu Portillo Alto, chyba tak to się nazywa. E, no trasa piękna, to jest ta część Teneryfy, która spłonęła parę lat temu. Na szczęście to się w miarę odradza. Oczywiście te krytyczne elementy infrastruktury oni to odbudowali. No las w zeszłym roku wyglądał naprawdę postapokaliptycznie. Teraz trochę więcej zielonego, chyba też wycięli te, wycięli te, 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 te wszystkie spalone fragmenty, także coraz lepiej to wygląda. No i przede wszystkim jest przejezdne, bo dwa lata temu to było całkiem zamknięte. Jak widzicie, jest tutaj mnóstwo trailowych szlaków, także jak ktoś lubi takie klimaty, no to jest gdzie trenować. Zresztą tutaj biegacze górscy mają naprawdę raj. No bo i ten element wysokościowy już tu powyżej dwa tysiące trzysta myślę, że myślę, że ma znaczenie. Zobaczcie sami.
Trochę niechętnie stąd odjeżdżam, przyznam się wam szczerze, bo jak tu jest tyle ludzi, to przy tamtym hotelu, schronisku, muzeum, trzy w jednym, a nie muzeum, coś tam jest, to obawiam się, że tam nie będzie gdzie zaparkować, ale sprawdźmy. No dobrze, przypuszczenia się zrealizowały. Te najbardziej popularne miejsca oczywiście przyciągają najwięcej ludzi, co jest zrozumiałe. W związku z tym zaparkowałem w miejscu, z którego nie jestem jakoś specjalnie dumny, blokując inne auto. Mam nadzieję, że te parę minut nikt tam się nie będzie strasznie frustrował. Mam nadzieję, że właściciel jest na szlaku. Hola. Ruszam w kierunku Oliwii, chociaż szanse są małe, że się złapiemy, bo dopiero godzinka, godzinka pięć, godzinka dziesięć jest na szlaku, a to powinno zająć jej trochę więcej. No ale zobaczcie. Nie ma co się spieszyć w takich warunkach. Hola. Ludzi sporo. Wszyscy pozytywnie nastawieni. Cieplutko, zdecydowanie cieplutko, na krótki rękawek. Myślę, że jakbym dzisiaj biegał, no to krem z filtrem obowiązkowo. Jak widać za mną teraz trailowców sporo, trekkingowców sporo. No to chyba optymalną opcją byłoby, gdyby moje kolano było w pełni sprawne, to wspólny bieg i powrót busem tam, gdzie był początek. Tak robiliśmy w zeszłym roku i to chyba by się najlepiej sprawdziło, ale trudno. Kompromisy dzisiaj. Nice. Hola. No nie ukrywam, że zazdroszczę biegaczom wszystkim, których mijam, ale dla mnie dzisiaj lekcja cierpliwości i odpuszczania. Mam nadzieję, że to kwestia dzień, dwa i wracam.
Dobra, trudno, wracam. Sumienie mi nie pozwala z tym samochodem tak. Gdybym ja się postawił w drugiej sytuacji i ktoś mnie tak zablokował, to bym tam na pewno kurwa mnie rzucał, także zawijka. Miejsce, w którym teraz stoimy, no klasyczek tutaj lokalny, to jest ten hotel, w którym tak naprawdę jedyny hotel tutaj w kraterze, w takim standardzie, także mekka na obozy zimowe dla kolarzy. Chyba, nie jestem pewien, ale chyba tutaj jakiś długoterminowy deal mają Ineosy, drużyna Ineos Grenadiers. Eee, zresztą jak wpiszecie sobie w YouTube Ineos Teide, to oni mają całkiem fajny, fajną taką serię filmików stąd. No wiadomo, eee, warunki do kolarstwa perfekcyjne, plus ten aspekt wysokościowy. No minus jest taki, że jest bardzo malutki ten hotel, tam naprawdę parę osób wchodzi. Rezerwacje trzeba z jakimś ogromnym wyprzedzeniem robić. I chyba i tak, i tak jest ciężko, i tak, i tak jest drogo. No ale fajnie być w takim miejscu, gdzie też się prosi pojawiają. No i kilka kroków pod górkę. Delikatny truchcik, od razu gorąco. Także jak tu jest tak, to dzisiaj na południu na plaży tam się smażą. Południe dużo bardziej komercyjne, dużo bardziej turystyczne. No ja nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem tamtych rejonów. No tam myślę, że dzisiaj smażalnia. Potwierdziło się, przynajmniej Oliwia potwierdziła to, co mówiłem, że ta sobota, niedziela, o piątek, sobota, sorry, e, mocno imprezowa na Teneryfie. Oliwia mówi, że w nocy nie mogła spać, bo tam pod oknem było grubo. Ja tam śpię w zatyczkach, także nawet nie wiem, co się działo. Mogliby mnie okraść, bym nawet nie wiedział. No i mamy to. Oliwia uratowała honor biegowy drużyny dzisiaj. Ile wyszło kilometrów?
Szesnaście.
Ciężko?
Ciężko.
Gorąco?
Gorąco, full słońce, ale nie ma co na słońce narzekać.
Nie no, lampa jest totalna.
No i no i górki jednak robią swoje.
Stoimy, bo kolarz jedzie. Ale mieli, poka go. Ale mieli.
Ale, ale! Jakiś prost.
E, no ja taki wielki.
Było widać po nim.
Tak?
No. To Boby Blumenfeld.
No i będziemy zamykać tą piękną niedzielę. Treningowo. Dzień można powiedzieć, że uratowany jakimś żwawym pływaniem, którego oryginalnie nie było w planie, ale trzeba było jakoś, jakoś to wyrzeźbić. Niestety nóżka nie pozwala na bieganie, także zobaczymy jutro. Jutro w planie siłownia i basen, już taki basen normalny, nie ten hotelowy. Tutaj dzisiaj udało mi się wcisnąć dwa kilometry z kawałkiem. Fajnie, szybko, żwawo, ale, ale zimno. Że przed nami dzisiaj tylko kolacja, ładowanie węgli i od jutra lecimy dalej. Jup!